Cześć. Witam Was po raz kolejny z Niebieskich Źródeł na kanale Fotografia jest prosta. Ja mam na imię Grzegorz i dzisiaj porozmawiamy sobie na, na taki dość ciekawy, czasem intrygujący trochę temat. Temat, który dotyczy głównie początkujących fotografujących, bez względu na to, czego chcą od tej fotografii, tak? Jeżeli chcą, chcą jednak czegoś więcej, to mają takie, takie pytanie, takie obawy. Pytanie, które brzmi, czy moje zdjęcia są dobre? Czy moje zdjęcia mogą się podobać? Czy to, co robię, jest właściwe? No cóż, tutaj można powiedzieć, są takie, są dwie proste odpowiedzi. Pierwsza z nich dotyczy tego, czy to, co się robi, czy się umie to robić, tak? Bo jeżeli ktoś chce robić zdjęcia, zdjęcia, które są, można powiedzieć, jakoś tam ciekawe, przyciągają oko, ale nie na zasadzie, że udało mi się zrobić zdjęcie, po prostu zrobiłem i mi się udało, tylko, tylko zachowuje pewną powtarzalność, tak? Że po prostu robiąc to zdjęcie, on wie, że to zdjęcie będzie dobre, ciekawe, fajne, no, poprawne, tak? Jeżeli taka osoba tego chce, a mimo wszystko ma te wątpliwości, patrząc na, na, na swoje zdjęcia, nie jest tego pewna. To bardzo, bardzo często tutaj problem wynika z tego, że zwyczajnie czegoś jeszcze nie umie, tak? Czegoś taka osoba nie przypilnowała. I patrzy się na to swoje zdjęcie i no nie widzi tego, może nie to, że efektu wow od razu, tak? Ale nie widzi tej pewnej poprawności. I to jest, i to jest jedna odpowiedź, czyli, czyli, czy, czyli, czyli tutaj można stwierdzić bardzo krótko, że zwyczajnie wystarczy się douczyć, tak? Obejrzeć swoje zdjęcia pod kątem tutaj tej takiej tej poprawności technicznej. Obejrzeć swoje zdjęcia tak samo pod kątem tego, w jakich warunkach te zdjęcia zostały wykonane, bo na przykład posłużę się tutaj krajobrazem. W przypadku krajobrazu wystarczy wybrać odpowiednie godziny wykonania tych zdjęć. O, oczywiście należy to poprzedzić też obserwacją, tak? Zawsze w ogóle, jeżeli chodzi o dobre zdjęcia krajobrazowe, zawsze zaczynamy od obserwacji miejsca, w którym będziemy fotografować. To nam daje, można powiedzieć, gwarant tego, że, że przynajmniej będziemy mieli, będziemy wiedzieli, czego możemy się spodziewać na miejscu.
No dobrze, więc no mówię, no tutaj wystarczy się do, yy, douczyć, doszkolić, dokształcić, doszlifować, zrobić więcej zdjęć, żeby uzyskać tę pełną poprawność. Natomiast jest, jest jeszcze drugi problem yy, i to jest brak pewności siebie. Brak pewności siebie. Tutaj taka osoba może nawet robić te zdjęcia już poprawnie, tak? Te zdjęcia mogą być ładne, mogą się, mogą się komuś tam podobać, ale autor nie jest pewien tego, czy te zdjęcia są dobre, czy te zdjęcia są poprawne, ponieważ no, sam nie jest ich pewien, tak? Z czego to wynika? To wynika yy, głupia rzecz, wstyd. Yy, Niektórzy ludzie, i z tym się spotkałem niejednokrotnie, niektórzy ludzie początkujący w fotografii, ludzie młodsi, starsi, zwyczajnie wstydzą się wystawiać swoje prace, no prace, no tak to nazwijmy, bo jeżeli ktoś, jeżeli ktoś wkłada jakiś wysiłek w wykonanie zdjęcia, jakikolwiek, to jednak jest to już praca, tak? Jego zdjęcie jest jego pracą, ale te osoby boją się, wstydzą wystawiać takie zdjęcia na przykład na grupach fotograficznych, na forach czy w mediach społecznościowych, szukając takiej swojej, można powiedzieć, takiej mniej wartościowej niszy, w której będą czuli się bezpieczniej. Nie jest to dobre. Od czego tutaj w takim przypadku należy zacząć? <clears throat> Po pierwsze, trzeba samemu stwierdzić, czy moje zdjęcia podobają się mnie, jako autorowi. Spojrzeć się trochę krytycznie, trochę, trochę od strony tak jakby <clears throat> obserwatora obok, tak? Że tak jakbym patrzył nie na swoje zdjęcie, nie oceniał swoich zdjęć, nie oglądał swoich zdjęć, tylko bym oglądał, oceniał czyjeś zdjęcia, bo też jest jeszcze jedna taka rzecz i jest to rzecz, która dzieje się nagminnie, że wszystkie inne zdjęcia będą dobre, tylko nie moje. No nie, no, no nie można tak. Nie można tak. Trzeba być tak samo samokrytycznym wobec siebie, wobec, wobec tego, co się robi, ale nie zależy, nie należy zapominać też o takim czymś jak jakiś obiektywizm, czyli spojrzeć obiektywnie na to, co się zrobiło, na, na swoje zdjęcia, tak? Więc no, z, zrobić sobie taki, taki skrócony rachunek sumienia, czyli tak, czy odpowiednio przygotowałam, przygotowałem sprzęt, czy skorzystałem z tego, Czym są zasady kadrowania, tak? Czy mam świadomość tego, czy miałem świadomość tego, wykonując zdjęcie, w jakich warunkach światła zastanego to zdjęcie robię i czy na przykład to światło mi pomogło, czy przeszkadza, a właściwie no światło, no, no nie mamy wpływu na światło, no niestety słońca nie da się przesunąć. Można oczywiście robić pewne triki, jeżeli chodzi o plener, o, o światło zastane. Sam teraz korzystam z takiego triku, po prostu yy, słońce mam o, tam, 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 tam jest słońce, a ja chowam się za pniem drzewa, żeby po prostu, żeby moja twarz, o, łabądek w tle, żeby moja twarz nie była jedną białą plamą, bo gdyby słońce padło mi na twarz, to wyglądałbym mniej więcej tak, a ponieważ jestem za pieńkiem, no to jakoś tam mnie widać, prawda? I słuchajcie, jeżeli po zrobieniu sobie takiego krótkiego rachunku sumienia, jeżeli stwierdzacie, że tutaj wszystko było w porządku i przede wszystkim na, na waszym zdjęciu jest to, co chcieliście pokazać, czyli jest ten ujęty temat, tak? No bo zdjęcie zaczyna się nie od tego, że ja biorę aparat i sobie tutaj wcisnę i to już jest zdjęcie, nie. Zdjęcie powstaje tutaj, tu, tam w środku między uszami, zanim podniosę aparat do oka. Ja wybieram sobie temat zdjęcia, ja oceniam wreszcie, jaki kadr będzie dobry, oceniam światło i, i na podstawie tych informacji wykonuję zdjęcie, tak? I jeżeli tutaj było wszystko w porządku, można powiedzieć, że patrzycie na e, wasze zdjęcie, które no, zachowuje jakąś poprawność. Czyli można powiedzieć, że od tej strony e, sprawę można mieć załatwioną, chociaż nie do końca, bo należy pamiętać o tym, że jako początkujący e, no, jesteście narażeni na... Osoby początkujące narażone są na popełnianie błędów i to jest normalne, to jest, to jest jak najbardziej normalne, że czegoś się nie spojrzy, na coś się nie spojrzy, czegoś się nie przypilnuje. Gdzieś na przykład, no nie wiem, ten kadr może być krzywy, tak? Gdzieś tam na przykład jest widoczna linia, linia horyzontu, jakakolwiek, czy linia wody i to zdjęcie może być przechylone. No nie wygląda to nigdy fajnie. Jest to błąd, czy mamy jakieś wtrącenie w kadr, które na przykład odciąga wzrok obserwującego od tematu zdjęcia. Też nie jest to dobre. Ale mówię, takie błędy, takie błędy służą temu, żeby się na nich uczyć. No, słoneczko mi się przesuwa powoli, więc ja <laughs> muszę się kontrolować. Więc takie błędy są, służą temu, żeby się na nich uczyć, żeby wyciągać z nich wnioski, żeby ich nie powielać. Jest, jest jeszcze inny błąd, który popełnia wielu początkujących fotografów.
Mianowicie chodzi, chodzi o to, że przyczyny swoich ewentualnych błędów i swojej braku pewności siebie upatrują w sprzęcie. Że tak powiem, zwalają winę na, na sprzęt za swoje błędy, niepowodzenia i twierdzą, że muszą zmienić aparat, żeby ich zdjęcie było lepsze. No, no nie, no, no tak to, tak to też nie działa, bo dopóki tego, tego własnego swojego aparatu się dobrze nie pozna, dopóki nie ma się tej pewności, że wykonane zdjęcia były wykonane w, w oparciu o jakąś poprawność, że temat zdjęcia został dobrze wybrany, to naprawdę nie ma co zrzucać winy na, na sprzęt. I e, powiem Wam z doświadczenia, że ciekawe kadry, ciekawe zdjęcia nie uzyskuje się aparatami tylko dlatego, że na przykład korpus z obiektywem e, kosztowały, no nie wiem, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt tysięcy. Tutaj, tutaj cena wcale nie jest wyznacznikiem ciekawości waszego zdjęcia, czy też tego, jakie ono będzie ładne, fajne, jak bardzo będzie przyciągało wzrok. Nie spotkałem się jeszcze z sytuacją, gdzie e, ktokolwiek, kto ogląda czyjeś zdjęcia, pochwaliłby kogoś w pierwszym zdaniu, żeby pochwalił kogoś na przykład za to, że ale masz super obiektyw, ale twoje zdjęcie jest, no nie wiem, szczegółowe, tak? Tylko pierwsze, co przyciąga, jeżeli chodzi o zdjęcie, to jest właśnie temat zdjęcia, to jest kadr, to jest, to jest gra świateł. Nie mogę tutaj nie wspomnieć o, o, o tej, o obróbce. No jest to też, jest to też temat, temat, który trzeba ruszyć. I będzie o tym, będzie o tym osobny film. Pokażę Wam, jak się zabrać do obróbki, jak to zrobić w kilku różnych programach, w programach popularnych, w programach płatnych, w programach bezpłatnych. Ale, ale, ale wracając, jeżeli chodzi o sprzęt, mówię, cena sprzętu, to jaki on będzie drogi, nie ma, nie ma wpływu na to, jakie będą wasze zdjęcia. Na to ma wpływ coś innego, tak jak właśnie już mówiłem wcześniej, czyli wasze przygotowanie, wasza wiedza, wasze, wasze, wasze umiejętności. Tego się nie kupi w sklepie. I naprawdę czasem lepiej, lepiej pieniądze, które macie, wydać na temat pomijany, na temat związany z akcesoriami, tak? Naprawdę lepiej kupić sobie czasem dobry statyw. No bo ktoś zainwestuje w porządny korpus, w porządny aparat, że tak powiem, wy, wypruje się z pieniędzy, tak? No i, okazu- i okazuje się, że postawi to wszystko na statywie z chwiejącymi się nogami. No nie bardzo, no lepiej, lepiej tutaj mieć ten, ten, ten statyw na, na przykład lepszy, czy, czy, czy też zapakuje ten sprzęt do za małej torby, za małego plecaka, tak? Yy...
Wbrew pozorom, nawet tanie aparaty, starsze aparaty mają spore możliwości. I poświęcę, jeden z filmów poświęcę temu, żeby pokazać Wam, że sprzętem, że aparatem za kilkaset złotych można robić fajne zdjęcia. Naprawdę. I taki film powstanie w ciągu najbliższych dwóch, no góra trzech tygodni, bo jeszcze, jeszcze mam po drodze materiały, które chcę z-, y, zrobić i dodać. I mam nadzieję, że, że będzie to oglądane. Yy, słuchajcie, w fotografii, w fotografii można wiele. Yy, nawet powiem Wam, że w fotografii można wszystko. Ale przede wszystkim można tyle, ile się umie robić sprzętem, który się ma. Tego się nie przeskoczy. Taka moja prawda. Trzymajcie się, na razie. Do następnego filmu.